Cześć, witajcie, tutaj Antek Klocki, Wszechświat i Gabi. A w dzisiejszym materiale opowiem wam o drugiej planecie na moim kanale, czyli o Wenus. Więc zapraszam! Wenus jest drugą planetą Układu Słonecznego. Jest ona trzecią najmniejszą planetą w Układzie Słonecznym.
Hello there.
Wenus to oprócz Słońca i Księżyca jeden z najjaśniejszych obiektów, jakie możemy dostrzec na niebie. Dlaczego tak jasno świeci? Po pierwsze, jest blisko Ziemi, najbliżej ze wszystkich planet. Po drugie, otacza ją gęsta atmosfera, która sprawia, że albedo tego globu wynosi aż zero przecinek siedem. To oznacza, że siedemdziesiąt procent padających na nią promieni słonecznych jest odbijane w kosmos. Dla porównania Księżyc odbija tylko dziesięć procent promieni słonecznych. Dzięki temu, że jest taka jasna, bywa nazywana jutrzenką lub gwiazdą poranną, chociaż jest planetą. Jest jedyną planetą, która otrzymała żeńskie imię.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Wenus posiada najwięcej wulkanów w całym Układzie Słonecznym. Jest ich sto sześćdziesiąt siedem i niektóre z nich mogą być nadal czynne. Co więcej, jej powierzchnię znaczy prawie tysiąc równomiernych kraterów uderzeniowych. Niektóre mają średnicę sięgającą trzysta kilometrów. Wenus jest najgorętszą planetą w Układu Słonecznego, ponieważ na jej powierzchni panuje temperatura około czterysta sześćdziesiąt pięć stopni Celsjusza.
F B I, open up!
Jest bardzo podobna rozmiarem do Ziemi, przez co jest nazywana jej bliźniaczką. Ma podobną masę i bardzo podobny promień równikowy. Różni się od ziemskiego zaledwie o nieco ponad trzysta kilometrów, posiada zbliżoną orbitę, niewiele mniejszą siłę ciążenia, a także gęstą atmosferę.
Chipi chipi chapa chapa rubi rubi lava lava mágico mi
Atmosfera Wenus jest pod każdym względem różna od ziemskiej. U nas dominują azot siedemdziesiąt osiem procent i tlen dwadzieścia jeden procent. Nad Wenus unosi się przede wszystkim dwutlenek węgla dziewięćdziesiąt sześć przecinek pięć procent. Nad tym globem znajduje się mierząca dwieście pięćdziesiąt kilometrów warstwa chmur, składająca się z kropel kwasu siarkowego, więc gdybyście się tam wybierali, to zwykła parasolka raczej by nie wystarczyła. Ciśnienie na Wenus jest aż dziewięćdziesiąt razy większe od ciśnienia na Ziemi, na poziomie morza. Odpowiada ciśnieniu, jakie panuje kilometr nad powierzchnią ziemskiego oceanu. Ostatnio Wenus na tle Słońca można było obserwować w dwa tysiące czwartym i dwa tysiące dwunastym roku. Niestety żyjący obecnie na Ziemi mają szansę zobaczyć kolejne takie zdarzenie tylko pod warunkiem, że się dopiero narodzili, a ich życie będzie wyjątkowo długie. Następnym razem Wenus pojawi się na tle naszej gwiazdy dopiero w dwa tysiące sto siedemnastym roku. Od czasu zaś, gdy w tysiąc sześćset dziesiątym roku wynaleziono teleskop, takie zdarzenie ludzie obserwowali tylko osiem razy. Sonda Wenera trzynaście wysłana w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym drugim roku przez radzieckich naukowców działała na Wenus rekordowo długo, przez sto dwadzieścia siedem minut. Dłużej na powierzchni najbliższego nam globu nie przetrwała dotychczas żadna ziemska maszyna, a próbowało kilka. W poprzednim wieku, w okresie zimnej wojny, sondy na Wenus wysyłali Amerykanie i Rosjanie. Program pierwszych nazywał się Mariner, drugich Venera. Później były programy Pionier, Venus i Vega, a już w dwudziestym pierwszym wieku na Wenus poleciały sonda Venus Express i japońska Akatsuki.
Ba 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 banana.
Obecnie NASA przygotowuje misję Da Vinci Plus, to próbnik atmosferyczny, który ma zbadać skład atmosfery Wenus na różnych wysokościach.
The end is coming!
We wrześniu dwa tysiące dwudziestego roku międzynarodowa grupa badaczy z astronomką Jane Greaves z Uniwersytetu Cardiff oraz profesor Sarą Seager z Massachusetts Institute of Technology na czele ogłosiła sensacyjne odkrycie. Zdaniem uczonych wycelowane w Wenus teleskopy J C M T i ALMA zarejestrowały w chmurach tej planety sygnaturę fosforowodoru, inaczej zwanego fosfoliną. Wielu badaczy uznało więc, że zespół profesor Seager odkrył ślady życia pozaziemskiego. Inni jednak skrytykowali badania, uznając je za błąd w pomiarach. A teraz krótki quiz. Tak jak mówiłem w filmie o Merkurym, będę robił takie w filmach o Układzie Słonecznym. Piszcie odpowiedzi oczywiście w komentarzach. Jedna lub dwie poprawne odpowiedzi to serduszko przypięte ode mnie, a trzy poprawne odpowiedzi to serduszko i like. A więc Wenus, tak jak Merkury, jest na mojej wielkiej mapie Układu Słonecznego, tylko że zamiast tła dla Star Warsów jest tłem dla Parku Jurajskiego. Więc zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz jeśli chcecie być na bieżąco z treściami na moim kanale, to zostawcie suba z dzwoneczkiem. Trzymajcie się, cześć, nara!